Powstała jesienią 1979 roku firma Activision, założona przez byłych pracowników Atari, postawiła sobie za cel, aby tworzyć jak najlepsze gry na bardzo popularną konsolę Atari VCS, która z czasem zmieniła nazwę na Atari 2600. Dodatkowo zbuntowani programiści byli źli, że w grach, które sprzedają się w dziesiątkach tysięcy sztuk, nie są umieszczane ich nazwiska, a ich wynagrodzenie nie jest adekwatne do pieniędzy, jakie przynoszą firmie ich gry. Rynek gier dopiero się formował i Activision miał wielką szansę na to, by stać się liderem rynku. Firma miała dobry biznesplan i zdolnych programistów. W firmie pracowali tacy twórcy jak David Crane, który stworzył serię Pitfall, Carol Shaw, pierwsza znana kobieta w game devie, twórczyni kultowego River Raid. John Van Ryzin nie miał na koncie znanego tytułu, zanim zaczął pracę nad grą H.E.R.O. Wcześniej pracował nad jedną grą, ale ostatecznie tytuł ten nigdy nie został ukończony. Jak wspomina Van Ryzin, byłem na wycieczce w jaskiniach Howe Caverns pod Nowym Jorkiem. Te ogromne jaskinie zrobiły na mnie wielkie wrażenie. Zamarzyło mi się, aby akcja gry działa się w takiej rozległej jaskini. John miał już miejsce, gdzie będzie się rozgrywać akcja jego gry. Bohater gry miał przemierzać jaskinie, zaś jego przeciwnikami były pająki, nietoperze i węże. Jednak same strzelanie do pająków i nietoperzy mogło się wydawać nudne, więc nasz protagonista miał za zadanie ratować uwięzionych w jaskiniach górników. Van Ryzin od dziecka uwielbiał różnych superbohaterów, takich jak Superman czy Spider-Man, więc bohater gry H.E.R.O miał na wyposażeniu odrzutowy plecak, który ułatwiał mu przemierzanie jaskiń, zaś wrogów eksterminował przy pomocy lasera z oczu. Wszelakie przeszkody typu ściany były usuwane przy pomocy dynamitu, który znajdował się na wyposażeniu bohatera gry. Jak wspomina John Van Ryzin, Activision dała mu bardzo dużo czasu na dopieszczenie gry. Gra była tworzona pierwotnie na Atari 2600. Pomimo niewielkich możliwości graficznych tej konsoli, trzeba przyznać, że grafika jest ciekawa i dość rozbudowana. Jednak twórca stawiał bardziej na gameplay, dawał do testów grę swoim kolegom z firmy Activision i obserwował ich podczas gry. Dodatkowo słuchał ich sugestii, dzięki czemu ponad 3,5 dekady później gra ta ma wciąż wysoki poziom grywalności. Gra na konsoli Atari 2600 została wydana w marcu 1984 roku. John Van Ryzin jeszcze w tym samym roku stworzył na konsolę Atari grę Cosmic Commuter, kosmiczną strzelankę, która nie odniosła sukcesu.
Potem chciał stworzyć kontynuację swojego hitu, jednak krach na rynku gier wideo sprawił, że Activision nie była zainteresowana tworzeniem Hero 2. Gra doczekała się portów na 8-bitowe komputery Atari, Commodore 64, ZX Spectrum, a nawet na 8-bitową konsolę firmy Sega SG-1000. Dzięki składance Activision Anthology możemy zagrać w tą grę także na konsolach PlayStation, PlayStation 2, PSP i Game Boy Advance.